Zaczniemy sobie dziś w Virasanie. Usiądź napięty, wyprostuj plecy i zacznij pogłębiać oddech. Jeśli Twoje kolana nie czują się komfortowo w tej pozycji, możesz przejść do siadu skrzyżnego i będziemy tutaj rozciągać sobie nasze boczki. Z wdechem unosimy obie dłonie do góry. Z wydechem odkładamy lewą dłoń po lewej stronie, a prawą wyciągamy nad głową, tak aby wyciągnąć cały prawy bok. Bierzemy głęboki wdech tutaj, a z wydechem wracamy do centrum, obie dłonie do góry. Z wydechem prawa dłoń na prawą stronę, a lewą wyciągamy cały lewy bok. Bierzemy głęboki wdech do lewego płuca tym razem. I z wydechem wracamy do centrum. Obie dłonie do góry, wdech. I teraz nie odklejając pięt od pośladków staramy się przenieść dłonie jak najbardziej do przodu, wydłużając cały kręgosłup i pogłębiając tutaj oddech, rozluźniamy sobie plecy. I teraz upewnij się, że Twoje dłonie są na szerokość ramion, odłóż łokcie na matę i unosząc biodra przejdź do klęku podpartego na przedramionach. Rozprostujemy tutaj sobie lewą nogę i będziemy ją przenosić na prawą stronę, rysując palcami u stopy kształt tęczy, wracamy na lewo, odkładamy ją jak najbardziej po lewej stronie, dotykamy delikatnie podłoża i wracamy na prawą stronę. I powtórzymy to ćwiczenie jeszcze kilka razy. Postaraj się, aby Twoje ciało było nieruchome, tylko noga tutaj pracuje. Brzuch jest napięty. Ostatnie dwa. I ostatni raz. Noga wraca do centrum, rozprostowujemy łokcie, odkładamy dłonie pod ramionami do klęku podpartego, lewa noga wciąż jest w powietrzu. Unosimy prawą dłoń i wyciągamy ją do przodu, tak aby prawe ramię i lewa noga tworzyły jedną linię, plecy są proste. I będziemy przenosić dłoń na prawą stronę, a nogę na lewą w jednej płaszczyźnie. Z wdechem wracamy do centrum i z wydechem ponownie przechodzimy do ćwiczenia, które nazywa się helikopter. Wracamy do centrum, jeszcze raz dłoń na prawo, noga na lewo. Wracamy do centrum, ostatni raz dłoń na prawo i noga na lewo, tym razem stopy odstawiamy na ziemi i dłoń z prawej strony tak, aby dłoń, kolano i stopa tworzyły jedną linię. Unosimy lewą dłoń do góry i wyciągamy ją nad głowę, rozciągając jeszcze raz lewy bok.
Teraz lewa dłoń skieruje się do sufitu, a my uniesiemy sobie lewą nogę na wysokość bioder i zaczniemy kręcić kółeczka nad ziemią. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatnie kółeczko i zmieniamy kierunek. Pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Popatrz teraz przed siebie i postaraj się złapać lewą dłonią za lewą kostkę, odciągając stopę jak najbardziej do tyłu. Postaraj się otworzyć klatkę piersiową do przodu. Dwa głębokie oddechy tutaj. Po czym uwalniamy kostkę i odkładamy lewą nogę po lewej stronie. Kolano wciąż jest proste. Unosimy obie dłonie do góry z wdechem i odkładamy je pod ramiona do klęku podpartego i będziemy unosić sobie tą lewą nogę do góry dziesięć razy, tak mniej więcej do wysokości bioder. Powinniście tutaj poczuć, jak pracują boczne mięśnie lewego pośladka. Ostatnie trzy, dwa, jeden. I teraz lewe kolano wraca do centrum, patrzymy przed siebie, bierzemy wdech, a z wydechem przenosimy kolano do czoła i zaokrąglamy plecy. Z wdechem patrzymy przed siebie, noga się prostuje do tyłu, z wydechem jeszcze raz kolano do czoła. Wysyłamy lewą nogę do tyłu, patrzymy przed siebie, podwijamy palce u prawej nogi i wysyłamy biodra do psa z głową w dół, z lewą nogą w górze. Postaraj się doprostować oba kolana i wysłać lewą nogę jak najwyżej. Popatrz przed siebie i zacznij przenosić lewe kolano pod klatkę piersiową, tak aby nie dotknąć stopą maty. Z wdechem wracamy, noga idzie do góry. Z wydechem odkładamy lewą stopę pomiędzy dłonie.
Unosimy dłonie do góry, wdech. Staramy się tutaj utrzymać równowagę. Lewe kolano jest ugięte, prawa noga jest prosta. Po czym odkładamy je na matę z przodu. Odstawiamy lewą nogę do pozycji deski. Wysuwamy się delikatnie do przodu, uginamy łokcie i przechodzimy do leżenia na brzuchu. Odłóż sobie tutaj łokcie pod ramionami do pozycji sfinksa i będziemy tutaj rozluźniać szyję i kark, kręcąc głową trzy razy w jedną stronę, po czym zmienimy sobie kierunek. I teraz dłonie i łokcie zostają dokładnie tam, gdzie są, a my uniesiemy biodra i przeniesiemy je nad kolana do pozycji szczeniaczka. Postaraj się tutaj otworzyć klatkę jak najbardziej do maty, patrząc przed siebie, lub możesz też odłożyć czoło na macie. Powoli przechodzimy dłońmi do tyłu, tak abyśmy mogli odłożyć biodra do pozycji dziecka. I jeszcze raz tutaj postaraj się wydłużyć maksymalnie kręgosłup. Oddychaj głęboko, mamy tutaj chwilę przerwy. I zaczynamy drugą stronę. Dłonie są na szerokość ramion, łokcie odłożone na macie, unosimy biodra do klęku podpartego na przedramionach. Prawa noga się prostuje do tyłu i przenosimy ją na lewą stronę, po czym rysujemy tęczę palcami u stopy. Idziemy jak najdalej na prawo, na lewo wracamy i jeszcze osiem razy w ten sposób. Jeszcze pięć, cztery, trzy, ostatnie dwa i wracamy do klęku podpartego. Lewa noga jest ugięta, prawa noga jest w górze.
Unosimy lewą dłoń do przodu, tak aby lewa, lewe ramię i prawa noga tworzyły jedną linię i idziemy do helikoptera. Lewa dłoń na lewo, prawa stopa na prawo. Raz, dwa, z wdechem do centrum, z wydechem na boki. Ostatni raz, odkładamy stopę po prawej stronie, a dłoń po lewej. Unosimy prawą dłoń do góry i przenosimy ją nad głową na lewą stronę, wyciągając cały prawy bok. Unosimy prawą nogę, która jest prosta w kolanie i kręcimy kółeczka nad ziemią. dziesięć razy w jedną stronę. Jeszcze trzy, dwa i zmieniamy kierunek. Ostatnie dwa i jeden. Noga wraca do góry i postaramy się złapać prawą dłonią za prawą kostkę i odciągnąć stopę jak najdalej od pośladka, otwierając klatkę piersiową do przodu. Oddychamy tutaj głęboko. Uwalniamy prawą kostkę i rozprostowujemy prawe kolano, odkładając nogę po prawej stronie. Unieś obie dłonie do góry z wdechem. Z wydechem odłóż je na macie pod ramionami. Napnij mocno brzuch i będziemy tutaj pompować prawą nogę do góry dziesięć razy. Jeszcze cztery, trzy, dwa, ostatni raz. I noga wraca do tyłu. Patrzymy przed siebie, bierzemy wdech z wydechem, kolano przenosimy do czoła, plecy się zaokrąglają. Z wdechem noga wraca do tyłu, patrzymy przed siebie, z wydechem jeszcze raz kolano do czoła.
Rozprostowujemy nogę, wyginamy plecy delikatnie do góry i jeszcze raz kolano do czoła. Ostatni raz. Rozprostowujemy nogę do tyłu, podwijamy palce lewej stopy i unosimy biodra do psa z głową w dół, z prawą nogą w górze tym razem. I tutaj też postaraj się wysłać prawą nogę jak najwyżej, doprostowując oba kolana. Dłonie odpychają nas od maty. Popatrz przed siebie, ugnij prawe kolano i przenieś je do klatki piersiowej, nie dotykając stopą maty. Z wdechem prawa noga wraca do góry. Z wydechem odkładamy prawą stopę pomiędzy dłonie. Obie dłonie do góry, wdech. I tutaj też staramy się utrzymać równowagę. Poprawiamy włosy, jeśli jest to konieczne. Dłonie połączmy nad głową, możemy patrzeć na nie, jeśli mamy problem z utrzymaniem równowagi, patrzymy przed siebie. I teraz dłonie wracają na przód maty. Odkładamy prawą stopę do pozycji deski, wysuwamy się delikatnie do przodu i zniżamy się do psa z głową w górę lub do kobry. Po czym rolujemy biodra do góry, do psa z głową w dół. Stopy są na szerokość bioder, ugnij oba kolana, popatrz przed siebie i przejdź lub przeskocz do przodu maty, do pozycji malasany, przysiadu jogicznego. Połączymy tutaj dłonie przy sercu, a łokciami będziemy rozpychać kolana jak najbardziej na boki. Można też pobujać się z lewej na prawą, yy, rozciągając sobie przy okazji kostki. Możesz tutaj być na palcach, jeśli jest Ci tak wygodniej. I teraz odłożymy sobie dłonie po prawej stronie z przodu maty, przeniesiemy ciężar ciała na prawą nogę, a lewą nogę unosimy i przenosimy na krzyż na prawą stronę, uginamy oba kolana, schodzimy nisko do przysiadu i powtórzymy to jeszcze cztery razy. Staraj się schodzić jak najniżej, ale nie dotykaj lewą stopą podłoża po prawej stronie. Zostały nam jeszcze dwa przysiady. Ostatni raz. Lewa noga wraca na lewą krawędź maty i zniżamy się do naszej malasany, do przysiadu.
I możesz zostać tutaj, rozciągając sobie biodra, plecy są wyprostowane. Można spróbować się zapleść, odkładając prawą dłoń po prawej stronie z przodu, a lewą wyciągając jak najbardziej do tyłu. Odwracamy dłoń tak, by była skierowana do tyłu i staramy się znaleźć obie dłonie za prawym pośladkiem. Jeśli uda Ci się złapać za ręce, postaraj się doprostować tutaj plecy, klatkę piersiową wysunąć do przodu, po czym wracamy dłońmi do centrum i odłóż sobie prawą dłoń na lewej kostce, a lewą dłoń na prawej i unosimy się do skłonu. Przyciągamy dłońmi ciało jak najbliżej do nóg. Uginamy kolana, schodzimy z powrotem do malasany. Odłóż teraz obie dłonie po lewej stronie przed lewą nogą i przenieś ciężar ciała na lewą nogę, a prawa się unosi i schodzimy do przysiadu na drugą stronę. I tutaj też jeszcze cztery. Schodź jak najniżej, kontrolowanym ruchem. Ostatni raz nam został. Prawa noga wraca na prawą krawędź maty. Palce obu stóp są skierowane delikatnie na zewnątrz. Dłonie łączymy przy sercu i zostajemy tutaj lub próbujemy się zapleść na lewej stronie. Odłóż lewą dłoń przed sobą, a prawą wyciągnij do góry i odwróć dłoń tak, by była skierowana do tyłu, po czym spróbuj znaleźć obie dłonie za lewym pośladkiem, oplatając sobie lewe kolano. Rozplątujemy się, wracamy do centrum, odkładamy dłonie z tyłu za sobą i pośladki na matę. Rozprostuj sobie nogi i odkładamy plecy do leżenia. Można tutaj złapać się za kolana, przytulić się do klatki piersiowej i pobujać się z boku na bok. I teraz załóż sobie lewą kostkę na prawym kolanie, zapleć obie dłonie pod prawym kolanem i zacznij przyciągać obie nogi do swojej klatki piersiowej.
Jeśli dosięgasz, to spróbuj złapać się dłońmi z przodu przed prawym kolanem i przyciągaj nogi jeszcze bliżej. Powinniście tutaj poczuć, jak rozciąga się lewy pośladek. Powoli rozluźniamy pozycję. Unieś obie nogi do góry, ugnij je w kolanach i złap się za zewnętrzne krawędzie stóp do pozycji Happy Baby. Przyciągamy oba kolana po obu stronach y, ciała jak najbliżej do ziemi. Można też połączyć podeszwy stóp i złapać się za stopy, przyciągając je jak najbliżej do brzucha, żeby rozciągnąć pośladki w trochę inny sposób. Nogi wracają do centrum i odłożymy sobie prawą kostkę na lewym kolanie tym razem, a dłonie zaplatają się pod lewym kolanem i przyciągamy obie nogi jak najbliżej do siebie. I tutaj też, jeśli dosięgasz, yy, możesz złapać się z przodu lewego kolana. Można też tutaj sobie pomóc paskiem. Rozluźniamy pozycję, unosimy kolana do kąta dziewięćdziesiąt stopni, oba są ugięte, rozkładamy ramiona po obu stronach maty. I teraz będziemy przenosić kolana raz na lewą stronę, raz na prawą, nie odrywając przy tym ramion od maty. Postaraj się poczuć, jak cały Twój dolny kręgosłup dotyka maty, przy tym jak zmieniasz stronę. I na końcu jeszcze raz przytulimy oba kolana do klatki piersiowej. Rozprostuj oba kolana, ułóż nogi na macie, ramiona są odłożone wzdłuż ciała, dłonie otwieramy do sufitu i staramy się zrelaksować wszystkie mięśnie w naszym ciele. Zwróć uwagę na to, jak bicie Twojego serca uspokaja się, a oddech wraca do normalności. Możesz tutaj zostać tak długo, jak tylko masz na to ochotę.